I pyk! Kolejna historia o ciąży.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Dzień doberek, widzowie! Z tej strony profesor nauk ścisłych, konkretnie ściskających dupę z cringe'u. Dzisiaj lekcja na temat dzieci, ale nie tylko dzieci, bo też dzieci dzieci. Znaczy, że dzieci, które mają dzieci. Spokojnie, wysłuchajcie historii do końca, to dla waszego bezpieczeństwa. Dzisiejsza lekcja będzie bardzo ważna, także róbcie notatki, uznajcie to za waszą elekcję i chodźcie na zajęcia.
Cześć, mam na imię Louis i chciałbym opowiedzieć wam pewną historię.
No k***a, nie spodziewałem się, że chcesz nam historię opowiedzieć.
Moja dziewczyna jest w ciąży. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego, prawda? Tyle tylko, że ja skończyłem dopiero 16 lat.
Trzeba było słuchać na WDŻ-cie.
Nie pamiętam mojego pierwszego spotkania
Myślałem, że nie pamiętasz, jak ma na imię. To byłby dopiero twiścik.
spotkania z Jasmine, bo byłem jeszcze maluchem.
Jebniutki, co już w szpitalu na porodówce bajerkę walił. Nie, może nie tylko bajerkę.
Nasi rodzice są sąsiadami, więc, jak to mówi moja mama, znamy się od kołyski.
No, w tej samej kołysce pewnie będzie leżeć wasze dziecko. Znaczy nie wiem, czy wasze, ale pewnie będzie leżeć.
Dorastając, spędzaliśmy ze sobą mnóstwo czasu. W dzieciństwie dosłownie wszystko robiliśmy razem.
Teraz też, nawet dzieci robicie razem.
Do 16 roku życia byliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Ale wtedy wszystko zepsułem.
Wszystko? Czy ty ją
Po prostu dorastałem i stawałem się mężczyzną. Po prostu dorastałem i stawałem się mężczyzną.
Więc zabawę w dom chciałeś nieco ulepszyć, tak? Rozumiem.
Zaproponowałem Jasmine, że może zostaniemy kimś więcej niż tylko przyjaciółmi. A ona odpowiedziała oklepaną formułką, że nie chce zniszczyć naszej przyjaźni.
A potem dodała, że zawsze możecie być friends with benefits, no nie?
I w ten sposób utknąłem w strefie przyjaźni. Właściwie to sami ją stworzyliśmy 16 lat temu. No i w porządku. Mógłbym nawet to jakoś zaakceptować. Mógłbym nawet to jakoś zaakceptować.
To czemu tego nie zrobiłeś?
Pewnie trochę by mnie to kosztowało, ale w końcu poradziłbym sobie z tym uczuciem. Tyle, że Jasmine zaczęła spotykać się z innym chłopakiem ze szkoły.
Czemu on wygląda jak Filip Zabielski? Błagam, nawet tutaj.
Ten cholerny Mike.
Mini, nie cholerny, tylko...
Mini.
Wielki miłośnik kółka teatralnego. Bez przerwy puszył się jak paw, zamiast zachowywać się jak prawdziwy mężczyzna. Dlaczego Jasmine wolała umawiać się właśnie z nim?
No k***wa nie wiem.
Wszyscy wiedzieli, że Mike to bawidamek, który miał już za sobą randki z ponad połową dziewczyn ze szkoły.
Jestem lekkoduch i bawidamek.
No właśnie, a ty jedyny pocałunek z kim miałeś, to z grubą ciotką w policzek.
Dlaczego w ogóle zgodziła się z nim spotkać? Byłem naprawdę wściekły.
Debilu, to tylko twoja przyjaciółka. Uspokój się, to jest toksyczne to, co robisz.
Próbowałem jej powiedzieć, że będzie jego kolejną ofiarą, ale mnie nie słuchała. Pewnego dnia gdzieś pod szkołą zauważyłem płaczącą Jasmine. Nie trzeba być detektywem, żeby domyślić się, co się stało.
A co się stało? W sensie, no pewnie z nią zerwał, nie? Ale ja bym chciał poznać szczegóły.
Podszedłem do niej i bez słowa ją przytuliłem.
Czyli jednak
Poszliśmy razem do domu. Po drodze o wszystkim mi opowiedziała. Moje przypuszczenia się potwierdziły.
Nie no, jakby oni mają po 16 lat, to jest nic nadzwyczajnego, okej?
Mike z nią zerwał. Szczerze mówiąc, musiałem ugryźć się w język, żeby nie skwitować. A nie mówiłem? Na szczęście się powstrzymałem, a Jasmine była mi bardzo wdzięczna za pomoc. Gdy się żegnaliśmy, spojrzała mi głęboko w oczy i <laughs> mnie pocałowała.
Ale rura. Szybko zmienna, szybko się dostosuje do otoczenia.
Od tak dawna o tym marzyłem, a teraz to działo się naprawdę.
Woohoo! Mission complete.
I tak zostaliśmy parą. Spędzaliśmy razem noce i dnie, a ja nie potrafiłem opuścić jej choćby na moment. Przez 3 tygodnie wręcz promieniałem szczęściem, aż pewnego ranka ktoś zapukał do naszych drzwi.
To wy już mieszkacie razem?
Otworzyłem i ujrzałem Jasmine w towarzystwie swoich rodziców. Weszli do domu i przekazali nam szokującą wiadomość. Jasmine jest w ciąży. Jasmine jest w ciąży.
No i zajebiście! Co w tym szokującego, jak tydzień temu się r***liśmy, no nie? No nie? R***liście się, nie?
Z wrażenia musiałem aż usiąść i nawet nie słyszałem, co mówili nasi rodzice. Patrzyłem na nią i widziałem, jak to przeżywa. Z trudem powstrzymywała łzy. Nagle przerwała rozmowę rodziców i powiedziała: chcę tego dziecka.
Chcę tego kebaba! Dziecka!
Wtedy wstałem i oznajmiłem, że jestem wystarczająco dojrzały, żeby wziąć na siebie odpowiedzialność. Obiecałem, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, by zatroszczyć się o Jasmine i dziecko.
W najgorszym wypadku tylko dziecko.
Te słowa nie miały dla rodziców żadnego znaczenia. Byłem dla nich tylko szesnastolatkiem, który zrobił coś złego.
Widzowie, czemu w oczach każdych rodziców, prawie każdych, uprawianie seksu przez ich dziecko?
To zło.
Nawet jak macie 20 lat i powiecie mamie, że się r***liście.
No to jak mogliście, k***a?
Strasznie mnie to f***a, bo jakby hello, rodzice, wy też uprawialiście seks, dlatego tu jestem.
Potem przeprowadziliśmy mnóstwo rozmów i dyskusji. Wreszcie zapadła ostateczna decyzja. Będę ojcem. Będę ojcem.
Jakby decyzja o tym, że będziesz ojcem, zapadła już wcześniej. Tego tak jakby nie zdeklinujesz po prostu, to nie była oferta. Co ty chciałeś podejść do brzuszka i powiedzieć, sorry, jakby możesz wracać z powrotem do jajek.
Wiedziałem, że przede wszystkim potrzebujemy pieniędzy, dlatego zacząłem szukać pracy. Niestety osoby w moim wieku mogą liczyć na jakiś zarobek jedynie jako dostawcy pizzy. Zarobek jedynie jako dostawcy pizzy.
A to nie taki najgorszy zarobek w młodym wieku, z tego co wiem.
Do wieczora rozwoziłem pizzę, a potem pomagałem na kuchni w McDonaldzie.
Spałeś? Chodziłeś do szkoły? Cokolwiek robiłeś jeszcze poza pracą?
Zgadza się, nie było łatwo, ale jedna myśl ciągle dodawała mi sił. Niedługo na świat przyjdzie moje dziecko.
A to czy twoje, to jeszcze nie jest takie pewne.
Przyjdzie moje dziecko.
Stary czeka sobie w domu, kurde, siedzi sobie na kanapce, chillera totalna utopia. Nagle cyk, puka mu maluch do drzwi. Stary podchodzi, kurde, otwiera te drzwi, patrzy, o k***a, dzieciok, to moje chyba. Dzieciak wbija na chatę, wbija se tam na kanapę, chillera totalna z ojcem. No i tak ose dziecko przyszło na świat, siema.
Jasmine też przechodziła trudny okres. Była w ciąży w wieku 16 lat i wszyscy ją z tego powodu oceniali, nawet jej rodzice.
Ona by wzięła obrót, to by tym brzuchem wszystkich pozabijała.
Nadal nie potrafili zaakceptować faktu, że będziemy mieli dziecko.
Dobrze, że oni dziecka nie mają.
Na szczęście moi rodzice bardzo nas wspierali i zaproponowali, żebyśmy po narodzinach z nimi zamieszkali. Przeznaczyli nawet jeden pokój na przytulny kącik dla dziecka. To było niesamowicie budujące i mogłem im tylko dziękować. Wszystko powoli się układało. Przyzwyczaiłem się do ciężkiej pracy i zacząłem spędzać z Jasmine więcej czasu.
A to nie było tak, że ty już wcześniej spędzałeś z nią cały dzień i noc, jeszcze tylko pracowałeś. Ty jakby masz dwie prace, w sensie dwa etaty. Masz szkołę, masz dziewczynę i dziecko w drodze. Czy ty w ogóle masz czas oddychać?
Ale ona wciąż była smutna. Coś nie dawało jej spokoju i wcale nie chodziło o rodziców. Nie chciała jednak o tym rozmawiać.
On pewnie nawet nie wie, że w ciąży zachodzi się po s***ie. On nigdy nie uprawiał s***, więc skąd ma wiedzieć?
Wpadłem na pomysł, jak mógłbym ją rozweselić.
Drugim dzieckiem.
Udało mi się znaleźć kilka godzin w tygodniu na przygotowanie pokoju dla dziecka. Odświeżyłem ściany, położyłem miękki dywan, złożyłem łóżeczko i kupiłem mnóstwo zabawek. Chciałem zaskoczyć Jasmine. Wziąłem wolne i spędziliśmy razem cały dzień. Poszliśmy na spacer, wybraliśmy się do kina i byliśmy na romantycznej kolacji.
Czemu ona ma wino i kole? Po pierwsze, czemu ma wino, jest nieletnia, a po drugie, czemu wino i kole? Czy ona wino popija kolą? Kurwa. Wino, wino, wypij do dna.
Wtedy wreszcie przyszedł czas na niespodziankę. Poszliśmy do mojego domu, zasłoniłem jej oczy i zaprowadziłem do pokoju dziecka.
A tam dziecko.
Kiedy weszliśmy do środka, powiedziałem: tutaj wychowamy naszego malucha, i pokazałem jej pokój. Przez moment się rozglądała, a potem zaczęła płakać.
Boże, debilu, to za brzydki kolor ścian!
Jasmine zaczęła mnie przepraszać. Nie miałem pojęcia, co się dzieje. I wtedy w końcu zdradziła swój sekret. To nie ja byłem ojcem dziecka. Jasmine wyznała, że Mike rzucił ją, kiedy powiedziała mu, że jest w ciąży.
A, ten Filip Zabielski.
Mój świat rozpadł się na kawałki. Cała moja ciężka praca i te wszystkie kłótnie z rodzicami były winą Majka. Były winą Majka.
Zawsze wszystko wina Minimajka.
Byłem w totalnej rozsypce, ale wydarzyło się coś nieoczekiwanego. W środku nocy ktoś głośno zapukał do drzwi.
FBI, open up! Chociaż oni mają w sumie 16 lat, to mogą.
No ale trudno.
To byli jej rodzice. Wyglądali na przerażonych. Zaalarmowali, że Jasmine ma skurcze i musi natychmiast trafić do szpitala.
Więc przyszli do was, zamiast pojechać z nią do szpitala.
Pielęgniarki zabrały Jasmine na salę porodową. Problem w tym, że była dopiero w 8. miesiącu ciąży, co oznaczało, że jej i dziecku groziło niebezpieczeństwo. Ciągle powtarzałem sobie, że nic jej nie będzie, że dziecko będzie zdrowe i wszystko na pewno się ułoży. Jakieś 3 godziny później w końcu pojawił się lekarz. Zapytał, kto jest ojcem dziecka. Zapytał, kto jest ojcem dziecka.
A no widzisz, taki prank.
Bez wahania powiedziałem, że ja. Doktor westchnął i odparł, dziecko jest zupełnie zdrowe. Z mamą też wszystko dobrze, ale musi odpoczywać. Stwierdził, że najlepiej będzie, jak teraz pojedziemy do domu się zregenerować i wrócimy jutro rano.
Ten chłop, co nam przy okazji na język migowy przetłumaczył, co mówi. Widzę, duży budżet był na ten odcinek. Brawo, prawdziwe historie.
Rano, kiedy Jasmine się obudziła, pielęgniarka pozwoliła mi się z nią zobaczyć. Kilka godzin później pielęgniarka weszła do sali z dzieckiem na rękach. W tamtej chwili z moich oczu polały się łzy szczęścia. Dzidziuś był taki mały i różowy.
No jak był różowy, to nie świadczy o nim zbyt dobrze.
Czułem się, jakby łaska całego świata zgromadziła się w postaci tej małej kruszyny. To chyba instynkt rodzicielski, ale wiedziałem, że zrobię wszystko, aby tylko maluch był bezpieczny. Nie miało dla mnie znaczenia, kto jest biologicznym ojcem. To nasze dziecko i nasza rodzina.
Tak jest! Dobrze! Oby tak dalej! Z takim podejściem przez świat! To nasze dzieci, znaczy wasze dzieci! Dziecko!
Dziękuję za wysłuchanie mojej historii.
Ależ proszę cię bardzo, nie ma najmniejszego problemu. Dla mnie to czysta nieprzyjemność i niestety sposób na życie, ale też super zabawa. Super zabawa i spędzanie czasu z moimi widzami. A to się niestety kończy na dzisiaj. To ten zalążek radości w każdym odcinku, czyli wy widzowie, kiedyś dobiega końca i to jest ten moment, i to jest smutny moment. Ale nie możemy patrzeć przez smutek na świat. Musimy być szczęśliwi. Także ze szczęściem was odsyłam. Ja się żegnam. Widzimy się w środę. Trzymajcie się, na razie i po! Dzisiaj tylko chill. Tak już musi być, bo dwa razy nie będziemy żyć. Wyluzujmy się na parę chwil. Otwórz wino, niech zapłonie grill. Nad głowami unosi się dym. Dziś tylko chill, chill, chill.